mamy zrobić? O, chyba wiem! Tam jest jakaś wentylacja i strzałka. Na pewno coś w niej się chowa. Tylko bądź cicho, tak żeby nikt nie zauważył. Wow! Tu jest stetoskop i wiertarka. Doskonale. Dzięki temu na pewno otworzymy sejf. Kenny, łap! Dzięki, Roxy! Dobra, spróbujmy otworzyć ten sejf. Do dzieła! Udało się! Co jest w środku? O, piła łańcuchowa! Lubię to! A teraz przetnijmy kratkę. To będzie niezła zabawa, chodź tu do mnie. No dobrze, spróbuję przejść. Ostrożnie. Jestem! Zaczynaj! Świetnie! O tak! Spadajmy stąd! Wow, Kenny i Roxy bardzo szybko przeszli przez drugi poziom. Z trzecim na pewno będzie im trudniej.